Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tony Hawk American Wasteland. Tak jak ostatnio obiecałem, dzisiaj zbierzemy parę obiektów do naszego ośrodka. No właśnie tam.
Remember this T-Rex? Land a big combo on it in memory of that poor protester.
O, i zebraliśmy właśnie chyba teraz. Znaczy jakby upieczętowaliśmy ten element w naszym ośrodku chyba. Robiąc na nim jakiś tam trik. Zdobywając punkty. Dobra, ale z tego co pamiętam, to <clears throat> teraz mamy jechać do Beverly Hills, zdobyć znak 64, coś takiego około stacji paliw. No więc teraz to zrobimy. Czy dobrze pamiętam? Tak, dobrze. Siema Murphy.
Yeah, here it is. Yep, this guy I know who happens to work at this gas station did me a solid. What's that? He loosened the bolts on the spinning ball above us. Dude, it is begging to be sticker slapped. Spine transfer to get above me and see if you can knock that thing open.
Mhm. To też nie jest jakieś trudne. No i pięknie. Kula zjechała. <laughs> Tu robiąc dwie dziury. <laughs>
That was so killer. Murphy and Boone took the 69 ball and Starfloor back to the ranch.
Would you look at this place?
Yeah, pretty amazing. Hey, the crew said search out Hollywood, Beverly Hills, and downtown for 'em. I'm
Yeah, Mindy pokazała nam nasz parkour. Nasz swój parkour. No, zapiszmy. Okej. No i teraz będziemy zdobywać te części. No to chyba jedziemy po kolei.
Hey man, there's a naked lady statue in there that would look awesome at Iggy's. Naked ladies are nice. We'll tow it out of here with Iggy's beater truck. But first, you have to open the gate with that key near the statue. I bet you can get past this gate through those windows. Find a way.
No to wystarczy po drabinie, <laughs> nic prostszego. Jak to było zdobyć ten klucz?
Oj, nie pamiętam za bardzo. A nie, tak chyba. Tak jest. Teraz otwieramy kluczykiem bramę. Baum. I możemy dalej jechać.
Killer. I can't wait to touch that marble.
Here, grab the rope and wrap it around the statue. Grind around the fountain so the rope winds around the statue. Then we can tow it out of here.
To też nie jest jakieś trudne. Grindujemy wokół fontanny. Trzeba chwilę się utrzymać. Dobra. Udało się.
Iggy's gonna be jealous. There's a new girl at the ranch. See you there!
Nie. No i dobra. Jedziemy dalej. Oj. Czasami sterowanie jest trochę chaotyczne, bo koleś się rzuca, miota nim jak szatan. <laughs> A tu następna część.
Hey, Murphy, what's up? I'm just looking for some good pieces to bring back to Iggy's. Oh, I got it. What about this awning? Would make for a sick grind line at the ranch. Oh, dude, nice find. Hey, why don't you try using those star map signs to get up there? Then nail the tricks that I call out to you to loosen it up.
No tu też można mieć problem, bo trzeba dobrze te grindy zrobić. Aj. Teraz w ogóle wyskoczyć nie umiem. Dobra. Nose grind. Nie na tym. Oj, coś czuję, że będzie fail. Chociaż. Teraz musi się udać. Kurde. Ajajaj. Jeszcze raz.
Hey, Murph.
To sobie odpuścimy.
What about... Oh, hey, then nail...
Ważne jest w tym robienie tych trików, że najpierw trzeba przycisnąć strzałki, znaczy wybić się, przycisnąć strzałki i dopiero trzymać przycisk grindujący. Chociaż tutaj, jak widzicie, za wysoko się wybijam i to nie wychodzi. No.
Zwykły grind. No to nie jest takie trudne przecież. Kurczę. Na pewno. Yeah! W ostatniej sekundzie, pięknie. Dobra, teraz coś od Buna.
What's shaking, Boone?
I got my eyes on this piece for the ranch. Getting this green top should be easy. I'm gonna go up and tie a rope to it. Be right back.
Okay. <laughs> Whatever you say, Boone.
Mhm.
Oh, yeah, that's what I'm talking about. Okay, the rope's now tied to the green top. Just grab the rope and kick.
No tu jest trzeba <laughs> mocno naciskać skok, żeby to żeby zdjąć ten. Zdjąć tą kopułę. Fiu. No, <laughs> niby takie jedno ćwiczenie, a trzeba trochę się namęczyć. Wyobraźcie sobie, ile się męczyłem, robiąc to na chorym. Dobra, chyba teraz pojedziemy do Hollywood. Tak jest. I zbierzemy parę części. Ale najpierw weźmiemy wyzwania. Manual. 3 combo, dobra. Pięknie. Teraz tylko manual. To 4 sekundy. Dobra, jest. No to teraz część do ośrodka.
Hey man, give me a hand. All right. Well, that cop is taking a whiz. We're gonna borrow some stars for the ranch. What the hell? How are we gonna do that? Rod over here has jammed a couple of shovels under some stars. All you gotta do is grind each one to pop the stars up. And make it quick. We only got a few seconds before that cop comes back here.
A to też jest ciekawe. Trzeba po prostu skoczyć na wszystkie, żeby je przewrócić.
A czy można tak? Jest, dobra.
Almost there. You popped a couple of them up. Now beg drop on them so we can pull them out of here. Hurry, man.
Okej, mamy drop. Tyle? O Jezu, jeszcze tam. Dobra, jest chyba.
Oh, quick, quick, let's get out of here.
Hey, skateboarder, you're not going anywhere, buddy.
I co, będziemy uciekać? Już nie pamiętam. Nie. <laughs> Jakieś trochę oskryptowane to było. Jak widzimy, nasza działalność zostawia ślady, czyli wzięliśmy te gwiazdy, teraz ich tu nie ma. Nie pamiętam, czy wcześniej, potem ją zastąpią czymś, czy coś takiego. Dobra, ją skate'cik.
Hey, check it out. Let's nab some of these velvet ropes. It's gonna be tricky though. Security for the premiere is tight. Just hop into the back of the pickup, jump out, and grind the ropes. Be careful not to get your head busted in by security though. Then jump in the back of the pickup, no sweat. Easy for you to say.
A, to też jest fajne. Ciekawe bardzo. Jedziemy. Aha. Skok. Aj, nie udało się. Jak to mam skoczyć na pakę ciężarówki, jak ona jest za wolna? Wytyfy. <laughs> Jeszcze raz. Ach. No pewnie, jasne. Jeszcze spadam z tej ciężarówki. Nie. <laughs> Aha, może później trzeba się wybić. Chyba tak. No prawie. No, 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 trzeba później się wybić. Czemu ja tak <laughs> nie umiem celować? LOL. No, jestem. LOL?
Going somewhere, buddy boy?
Nie no.
Hey, skateboarder, you're not going anywhere.
Ale to mi idzie, Jezu. <laughs> Będę płakał. Nie, odpuścimy sobie to na razie.
Are you Murphy's friend? He'll give me Ashlee Simpson concert tickets if I let you and your buddy on the roof. No. My buddy? Dave, the dude with the camp. Just go through the door.
Dach teatru.
Finally! I've been waiting forever!
Why are we up here?
That's why! <laughs> We're gonna take it back to the ranch.
O, och, Dave, ale ty masz pomysły.
And how do you suppose we do that?
Remember the shipyard challenge in Pro Skater 4? Grind the support wires.
Nie, nie pamiętam.
So far, so good.
Okej.
Now launch off that ramp and...
Food plant na wieży.
It's working! <laughs> It's gonna topple! Finish it by running out to the end of the tower and doing a not a spin.
Nieźle. No ta spin na wierzchołku. Aha, no to może po prostu pobiegnąć tam. Mhm. I epicka scena. Run, hop.
Awesome! Killer piece for the ranch.
Pięknie. Nie. Hop.